Dzień dobry, kochani. Chyba już jestem. Spróbuję się połączyć jeszcze z Instagramem. Okej, Instagram też już jest. Super, dobra. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Było dużo problemów technicznych, ale jakoś się udało. <laughs> Bardzo się cieszę. Będę zerkać trochę w jedną, trochę w drugą stronę. Dajcie znać, proszę, czy mnie widać. Nie wiem, czy ktoś w ogóle będzie, bo jest taka południowa godzina. O, widzę, że ktoś się pojawił. Super. No, witam Was serdecznie. Widać dobrze, super. Mam nadzieję, że na Facebooku również. Zaraz tutaj zobaczymy. Okej, dobra. Bardzo się cieszę. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem, który przewija się bardzo często w moim życiu i być może również w Waszym. Jest to temat naszych myśli. Zainspirowała mnie do tego ostatnia rozmowa z sąsiadką, ponieważ mieszkam w miejscu, w którym mieszka dużo starszych osób. I ta rozmowa dała mi bardzo do myślenia. Ten temat oczywiście gdzieś tam przelatywał przez mój umysł, ale tak wiecie, przelatywał i szedł sobie dalej. Otóż ta sąsiadka, która jest cudowną osobą, spotykam ją praktycznie codziennie, ponieważ wychodzę z psem na spacer, a jak wiecie, piesek potrzebuje takich rytuałów, stałych godzin, więc te spacery zawsze są o podobnych porach. W związku z czym spotykam tych samych ludzi bardzo często. I spotykam tą jedną panią, która od bardzo długiego czasu, codziennie, za każdym razem opowiada mi te same historie.
Opowiada mi o swoim życiu, które było ciężkie, o swoim mężu, który pił, bił, wiecie, taka rzeczywistość dawnych czasów, a i obecnych również niestety często. I ona nie mówi w zasadzie o niczym innym. Ona cały czas opowiada mi te same historie. Ona żyje tą swoją przeszłością. Ona nawet nie jest tego świadoma. Nie jestem w stanie z nią porozmawiać na żaden inny temat. Kiedy próbuję ten temat zmienić, to zawsze jej umysł taką jakąś ścieżkę znajdzie, że wracamy do punktu wyjścia. I wracając do domu za każdym razem zastanawiam się nad swoimi myślami. I z tym do Was dzisiaj przychodzę, żeby zatrzymać się na chwilę i zastanowić się, jakie myśli w kółko i w kółko i w kółko mielę w swojej głowie. To są te mantry. To są myśli, które niby tylko przez chwilę gdzieś się pojawiają, niby zaraz znikają, czasem są dłużej, czasem są krócej. O, muszę przerwać, przepraszam na chwilkę, bo wyrzuciło mnie z Instagrama. Zaraz spróbujemy jeszcze raz się połączyć. Okej, jestem z powrotem. Przepraszam, nie wiem, dlaczego mnie wyrzuciło. No więc zastanów się, jakie myśli najczęściej pojawiają się w Twojej głowie. To są myśli, które tak po troszeczku, po troszeczku zaczynają puszczać korzenie do tych naszych neuronów w naszym mózgu. I tak się przyczepiają. Przyczepiają się i im częściej je powtarzamy, im więcej razy opowiadamy w swojej głowie te same historie, tym te korzenie stają się głębsze. Jeśli to są dobre myśli, to nic złego się nie dzieje, ponieważ pielęgnujemy wtedy w sobie wartości, pielęgnujemy dobro i to później w naszym życiu rozkwita. Gorzej natomiast, kiedy są to trudne myśli, kiedy są to myśli O tym, co mi nie wychodzi, czego nie mogę zrobić, czego w sobie nie lubię. Ja na przykład przez wiele lat swojego życia i do tej pory bardzo często to robię, powtarzałam sobie myśl, że ja nie wiem, co ja chcę robić w swoim życiu. No więc powtarzając w kółko tę myśl, w jaki sposób miałam się dowiedzieć, co mam w swoim życiu robić. I zamiast robić to lub cokolwiek, nie robiłam nic, bo przecież ja nie wiem, co ja chcę robić w swoim życiu. I te myśli zakotwiczają się coraz bardziej i coraz bardziej i coraz bardziej. I później już nawet nie wiemy, w którym momencie zaczynamy żyć tymi myślami. Te myśli stają się naszą historią, historią naszego życia. Więc bardzo Cię proszę, zastanów się, o czym ze sobą sama, sam rozmawiasz na co dzień. Zauważysz, kiedy zatrzymasz się na chwilę, zauważysz, że to są często te same myśli. W ogóle większość z ludzi, jest to udowodnione naukowo, ma pewien zasób myśli w swoich głowach, z dzieciństwa, z wychowania oczywiście, z tego, co przeżyliśmy w życiu. I te myśli cały czas wałkujemy w swoich głowach, cały czas. Więc zatrzymaj się na chwilę i zauważ, o czym ze sobą rozmawiasz albo z kim rozmawiasz. Ja na przykład bardzo często prowadziłam jakieś dialogi wewnętrzne z osobami istniejącymi, które nie miały zielonego pojęcia, że ja z nimi w mojej głowie rozmawiam. Jeśli zauważysz, że te myśli są niebudujące, że to nie są myśli, które cię wspierają, jeśli to nie są myśli, które dają ci siłę, które dają ci skrzydła, żeby fruwać, to powybieraj te myśli i pozamieniaj je na inne. Sama świadomość już wiele tutaj zmienia, ponieważ następnym razem, kiedy złapiesz się znowu na jakiejś myśli, która jest twoją uporczywą myślą, to w świadomy sposób możesz ją po prostu zmienić.
Możesz zrobić odwrócenie, na przykład metodą The Work of Byron Katie, która jest cudownym sposobem na uporczywe myśli. Możesz zrobić sobie EFT, Emotional Freedom Technique. Jest to opukiwanie punktów na meridianach, które pomogą Ci uwolnić się od tych myśli. Ale najważniejszą rzeczą jest ich świadomość. Zauważcie, że rozmawiając ze starszymi osobami w szczególności, chociaż nie tylko, to bardzo łatwo dostrzec tą regułę, że oni opowiadają cały czas te same historie. Codziennie. Jest to dla mnie niesamowite, naprawdę jest to dla mnie niesamowite, bo tak bardzo zafiksowany umysł, że zupełnie nie ma tej świadomości. Zupełnie nie ma świadomości, że jest gdzieś w przeszłości. Czasem jest gdzieś w przyszłości. A kiedy jest teraz? Kiedy my żyjemy w takim razie? Jeśli cały czas jesteśmy w przeszłości lub w przyszłości. A przecież życie toczy się tu i teraz. Jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze myśli. Czy macie takie myśli, które powtarzacie sobie od długiego czasu, których być może nie byliście świadomi, a może jesteście świadomi, ale one i tak przychodzą, jak takie robaczki. <laughs> Mój umysł na przykład ma wielką łatwość czepiania się takich myśli. Na przykład albo piosenek, piosenki tak zwane tasiemce, one się wkradają do mojego umysłu i nie chcą z niego wyjść. Ale świadomość naprawdę bardzo zmieniła istotę mojego umysłu. Bardzo. Jest ogromna różnica między tym, co było kiedyś, a tym, co jest teraz. Zamiana myśli, odwrócenie ich na przykład o 180 stopni i praca nad tym, żeby to odwrócenie było rzeczywiste. Widzę, że coś piszecie, zaraz zobaczę.
Ja mam te pozytywne, świadome i te negatywne, nieświadome. Niektórych myśli, prawda, jesteśmy świadomi, chociaż w większości jednak nie. Nawet kiedy robimy takie proste czynności domowe, jak, nie wiem, zmywanie naczyń, to rzadko kiedy jesteśmy w umysłowej ciszy. Zwykle toczy się tam jakaś rozmowa. Przepływają jakieś myśli. Zatrzymaj się dziś w ciągu dnia i zauważ, które myśli najczęściej przewijają się przez Twoją głowę. Spisz je sobie na kartce, uświadom je sobie i wtedy już za każdym razem będziesz mogła, będziesz mógł wyłapać te myśli. Jeśli są to myśli negatywne, to zamień je, zrób te odwrócenia i staraj się powtarzać sobie te dobre myśli. To całkowicie zmienia życie, naprawdę. Nam się wydaje, że jesteśmy tacy właśnie świadomi, a tak często żyjemy jednak w trybie automatycznym. Zwróćcie uwagę na swoje reakcje, kiedy ktoś nas czymś zdenerwuje. Zwykle jest reakcja automatyczna, bo tak jest skonstruowany nasz umysł. To jest oczywiście dobre z jednej strony, ale im większa świadomość, tym lepiej. Marzenka pisze, tak, to prawda, muszę się upominać ciągle. Czasami zapominam i te stare myśli wwiercają się na nowo. Wielka, ciągła walka. Tak, kochana. Zamień tylko proszę tę walkę na akceptację, ponieważ nasz umysł jest taki, jaki jest. My go możemy zmienić, ale nie walcząc, tylko akceptując jego naturę i systematycznymi działaniami zmieniając te swoje nawyki, bo nasz umysł zawsze nas wspiera, zawsze. Wszystko nas wspiera, nasze ciało, nasz umysł, wszechświat, wszystko nas wspiera. Tylko że mamy wyuczone pewne programy, nawyki i nasz umysł na bazie tego, co już wie, po prostu próbuje nas w ten sposób chronić. Więc on robi dobrą robotę. On naprawdę robi dobrą robotę.
Działa na tym, co już zna. Więc teraz trzeba wgrać nowe programy. Trzeba zamienić te stare myśli na nowe myśli. Ale to jest proces. Kiedy ten proces się zadzieje, to umysł będzie mógł czerpać z tych nowych źródeł, z tego nowego myślenia, z tych nowych nawyków. Więc dajmy sobie czas na te zmiany, na te przeprogramowanie. To jest bardzo istotne. I naprawdę pamiętajmy o tym, że umysł też chce dobrze. <laughs> Mimo że czasem wychodzi tak, jak wychodzi. Ale intencja ta taka głęboka jest wspierająca. Tylko że nauczony jest po prostu takich rzeczy, że ostatecznie wychodzi, jakby nas nie wspierał. Tu jest właśnie bardzo istotna ta nasza świadomość. Jeśli świadomie to zmienimy, to i umysł to przyjmie i będzie mógł pracować w inny sposób, po prostu w inny sposób. Alicja pisze: mój umysł terrorysta, czasami mi jeszcze podrzuca negatywne myśli, <laughs> ale już dużo rzadziej. Kiedyś to codziennie pisał scenariusz, teraz jest bardziej wyciszony i zrelaksowany, więc skupia się bardziej. A zaraz zobaczymy, czy mogę odczytać. Niestety nie mogę rozwinąć dalej komentarza, ale wiem, kochanie, co masz na myśli. Tak, mój umysł teraz też już jest bardziej zrelaksowany, jest bardziej wyciszony. Jestem bardziej świadoma tego, co się dzieje i jest po prostu łatwiej. Grażynka pisze, to ciągła praca nad sobą, bardzo trudna praca. Tak, to prawda, to prawda. Czasami ta praca wydaje się, że po prostu nie ma końca, bo ona tak naprawdę nie ma końca. Ale jeśli przełożymy to jak na odkrywanie, co pięknie mówi Ewelinka Stępnicka, na odkrywanie tej pracy, na odkrywanie siebie, na odkrywanie tego, co w nas jest, a nie jak na taką właśnie walkę, wiercenie, takie dokopywanie się z takim trudem, bo ta praca naprawdę nie ma końca. Zawsze coś w sobie odkryjemy. Jest w nas ogromna głębia, ogromna. I to jest piękne odkrywanie tych warstw, tych chusteczek z diamenciku, z bajki Justynki Lewickiej-Szczęsnej. To jest piękna podróż. Naprawdę. Także zachęcam Was, moi kochani, do zaglądania do swojego wnętrza i odkrywania tego, co tam jest, bo naprawdę warto. Także na dziś zostawiam Was z tym zatrzymaniem, z przyglądaniem się swoim myślom, wyłapywaniem tych, które nie są wspierające, zapisaniem ich na kartkę i po prostu zmiany tych myśli poprzez odwrócenie, poprzez uwalnianie metodą EFT. Dajcie znać, jak Wam będzie szło to wyłapywanie myśli. Jestem bardzo ciekawa, naprawdę. Dziękuję Wam, że ze mną dzisiaj byliście. Już myślałam, że nie uda mi się dzisiaj połączyć, <laughs> ale udało się na szczęście. Bardzo się cieszę, jest mi bardzo miło. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i będę się pojawiać z takimi różnymi lajfikami, z tym, co dzień przyniesie. Pozdrawiam serdecznie. Buziaki.